Ten akt przejścia przez wody to jest jakby akt wejścia Boga w nową relację z Izraelem. Opis wyjścia z Egiptu kończy się tak. Ostatni werset 14 rozdziału, podsumowujący całą epopeję właśnie tej ucieczki z Egiptu i tego wyjścia, mówi tak. Gdy Izraelici zobaczyli wielkie dzieło, którego dokonał Pan. O właśnie oni nie mówią, że to natura, że to wiatr, że to coś tam. Nie, to Pan Bóg dokonał. Więc cokolwiek by tam się nie wydarzyło, pomógł im Pan Bóg. Taka jest pamięć Izraela o przeszłości. Pan Bóg im pomógł w wyzwoleniu się z jakiejś opresji egipskiej. Nie wiemy, co tam dokładnie o co chodziło. Nawet nie mamy potwierdzenia, że Izraelici w ogóle byli w Egipcie jako cały naród, tak? Tam były jakieś może pojedyncze plemiona, pokolenia, jako niewolnicy semiccy, może jacyś protosemici tam byli. Więc my dokładnie nie wiemy, co tam się wydarzyło. Tak jak mówię, nie mamy żadnych potwierdzeń historycznych, ani archeologicznych, ani tekstowych. Tekst biblijny, pamiętaj, jak już wiecie, on nie mówi historii, to jest nakładka teologiczna. Gdy Izraelici zobaczyli wielkie dzieło, którego Pan dokonał wobec Egipcjan, zlękli się Pana i uwierzyli Jemu oraz Jego słudze Mojżeszowi. Tu jest właśnie ten czasownik, o którym wam przed chwilą wspomniałem, jara. Ulęknąć się, przestraszyć się, bojaźń. Tylko pamiętajcie znowu, to nie jest termin w tym kontekście w Biblii, to nie jest termin psychologiczny, co termin teologiczny. I on nie tyle oznacza strach, że ja się boję, tak jak na przykład boi się ktoś pająków, ktoś tam się boi ciemności. Nie, to nie jest strach psychologiczny. W Biblii termin jara w stosunku do Boga oznacza, to jest termin teologiczny oznaczający postawę człowieka wierzącego. To jest postawa wiary, postawa szacunku, godności, nawet zaufania, miłości do Boga. Czyli coś zupełnie, co nam się w ogóle nie kojarzy z lękiem. Jara oznacza postawę zaufania wobec Boga. Jeżeli ja się czegoś boję, to boję się obrazić Boga. Boję się zgrzeszyć na przykład. Izrael przechodzi przez właśnie te wody, dokonuje się akt nowej kreacji. Mamy nowego Izraela, mamy przymierze jakby symbolicznie zawarte i jest powiedziane, Izraelici uwierzyli Panu Bogu. To jest właściwy owoc tych właśnie wydarzeń związanych z przejściem przez morze. Izraelici zlękli się Pana. Wcześniej, jak mówiłem, bali się Faraona, czyli Faraon był ich Bogiem. To Faraon był ich Panem. Oni jakby Faraona uznawali za Boga. Tutaj zlękli się Jahwe. To Jahwe jest ich Bogiem. I uwierzyli. Nawet tekst potwierdza, meemin, hebrajski czasownik. Heemin, uwierzyć, nie? Mieć wiarę, to jest to samo, co wiara Abrahama. Uwierzyli jemu oraz jego słudze Mojżeszowi.